Ulica Łęczycka na odcinku od ulicy Prostej do granic miasta jest nadal zamknięta dla ruchu. W czerwcu prowadzono tam roboty ziemne pod konstrukcję nowej drogi. W lipcu wykonawca rozpocznie prace brukarskie przy budowie nowych krawężników i chodnika, a w drugiej połowie miesiąca na tym odcinku ma się pojawić nowy asfalt. 1,5-kilometrowa Łęczycka przebudowywana jest etapami. Na odcinku między Prostą i Stypułkowskiego trwają prace związane z ułożeniem infrastruktury wodno-kanalizacyjnej i elektrycznej. Docelowo na Łęczyckiej zostanie zbudowana nowa jezdnia, zjazdy do posesji, chodniki i ścieżka rowerowa, krawężniki, kanalizacja deszczowa, przejścia dla pieszych, przepusty i oświetlenie uliczne. Modernizacja Łęczyckiej to kolejny etap zadania pod nazwą Przebudowa układu komunikacyjnego w Ozorkowie w celu zapewnienia bezpośredniego połączenia ze strategicznymi centrami logistycznymi. Projekt realizowany jest w partnerstwie z powiatem zgierskim i jest dofinansowany z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Łódzkiego na lata 2014-2020. W minionych dwóch latach, w pierwszym etapie projektu, przebudowano już ulicę Maszkowską, Południową z mostem i wybudowano dwa nowe ronda. Kolejne ulice objęte drugim etapem inwestycji to Traugutta, Żeromskiego i Stypułkowskiego. 1 czerwca w Ozorkowie odbyły się obchody Powiatowego Dnia Strażaka i 120-lecia Ochotniczej Straży Pożarnej. Uroczystości na placu Jana Pawła II rozpoczęła polowa msza święta, a następnie podczas apelu wręczono awanse na wyższe stopnie służbowe oraz odznaczenia i wyróżnienia strażakom z PSP i OSP z terenu powiatu zgierskiego.
Swoją postawą chcielibyśmy udowodnić, że zasługujemy na każdy z tych wyróżnień. Zdajemy sobie sprawę, jak wielka odpowiedzialność w zakresie bezpieczeństwa na nas spoczywa. Nagrody te są dla nas dodatkową motywacją do poszerzania wiedzy i jeszcze większego zaangażowania w tę trudną i niebezpieczną służbę. Bogu na chwałę, ludziom na ratunek.
W obchodach zorganizowanych przez OSP Ozorków i burmistrza Jacka Sochę uczestniczyli m.in. łódzki komendant wojewódzki PSP Jarosław Wlazłowski, komendanci jednostek PSP i OSP z powiatu zgierskiego, posłowie Marek Matuszewski i Artur Dunin, samorządowcy, przedstawiciele Starostwa Powiatowego w Zgierzu, okolicznych gmin oraz instytucji i firm z terenu miasta i powiatu wspierających strażaków ochotników.
To dzięki ciężkiej pracy wszystkich strażaków, zarówno Państwowej Straży Pożarnej, jak i strażaków druhów Ochotniczych Straży Pożarnych, możemy szczycić się jednym z najwyższych poziomów zaufania społecznego.
Wspieramy strażaków poprzez nowoczesny sprzęt, poprzez środki ekonomiczne, bo wiemy doskonale, że to jest bardzo ważna służba, która broni i chroni.
To nie zawód, to misja. Macie naprawdę bardzo odpowiedzialną pracę, wykonujecie ją wzorowo, w sposób, można wręcz powiedzieć, modelowy. Przykład to wasze zaangażowanie w gaszenie tych groźnych pożarów, które miały miejsce w ubiegłym roku. I naprawdę udowodniliście swoją postawą, że zasługujecie na szacunek nas wszystkich, naszej lokalnej społeczności.
Prezes OSP w Ozorkowie Jarosław Kasprowicz przypomniał historię działalności ozorkowskiej jednostki.
Ochotnicza Straż Pożarna w Ozorkowie założona została 21 września 1899 roku. Jest jedną z najstarszych w powiecie zgierskim. 12 października 1895 roku wystosowano podanie w sprawie jej utworzenia. We wrześniu 1889 roku odbyło się inauguracyjne spotkanie, połączone z wyborem pierwszego zarządu.
Uroczysty apel zakończyła defilada pododdziałów. Organizatorzy obchodów przygotowali także kilka atrakcji dla dzieci, takich jak występy artystyczne młodych wykonawców, zjeżdżalnie dmuchańca, można też było z bliska zobaczyć wozy strażackie oraz symulację akcji ratunkowej w specjalnym namiocie. W czerwcu rozpoczęła się termomodernizacja hali sportowej Centrum Sportu i Rekreacji Wodnik przy ulicy Traugutta 2. Obecnie trwają prace wewnątrz hali. Remont pozwoli na zmniejszenie strat ciepła i tym samym na oszczędności w opłatach za ogrzewanie, a także za prąd po modernizacji oświetlenia.
W chwili obecnej, kiedy jest bardzo ciepło na zewnątrz, dotychczasowa termiczna izolacja nie dawała nam takich warunków, że mogliśmy tu uzyskać jakiś chłód latem. Po systemie wentylacji nawiewno-wywiewnej z pewnością się to zmieni.
Po zakończeniu prac termomodernizacyjnych budynek zostanie pomalowany i tym samym poprawi się jego wygląd. Zakończenie inwestycji zaplanowano na wrzesień tego roku. Termomodernizacja hali sportowej realizowana jest w ramach projektu pod nazwą Kompleksowa modernizacja budynków użyteczności publicznej z zakresu infrastruktury sportowej, na który miasto pozyskało dofinansowanie z funduszy unijnych. Wydatki przewidziane w tym roku wyniosą ponad 1 400 000 złotych, z czego dofinansowanie to ponad 900 tysięcy złotych. W przyszłym roku w ramach tego projektu stermomodernizowana zostanie pływalnia Wodnik.
5 czerwca odbył się 14. piknik integracyjny zorganizowany na boisku przy pierwszym liceum ogólnokształcącym przez Polskie Stowarzyszenie Ludzi Cierpiących na Padaczkę.
Cieszy mnie ogromnie Wasza obecność na dzisiejszym spotkaniu. Świadczy to o naszej wspólnej drodze do realizacji szlachetnych celów, takich jak akceptacja i tolerancja wobec wszystkich ludzi.
W programie pikniku pod hasłem Folklor mojej okolicy znalazły się m.in. występy artystyczne dzieci i osób niepełnosprawnych, wspólna zabawa, warsztaty artystyczne oraz bezpłatna fotobudka, w której można było zrobić pamiątkowe zdjęcie.
Cały mój świat wymarzony i wszystkie uśmiechy twoje. W tym małym kwiatku czerwonym szczęście zamyka się moje. Cały mój świat wymarzony i wszystkie uśmiechy twoje.
Podczas imprezy na 12 stoiskach prezentowano prace rękodzielnicze wykonywane m.in. przez podopiecznych warsztatów terapii zajęciowej. Wśród gości obecni byli m.in. poseł Marek Matuszewski i główny patron pikniku, czyli burmistrz Ozorkowa Jacek Socha. Na pikniku ogłoszono także wyniki i wręczono nagrody laureatom konkursu plastycznego, na który w tym roku wpłynęło 155 prac. Bezpieczne swawole w naszej szkole to hasło festynu zorganizowanego z okazji Dnia Dziecka na terenie przy Szkole Podstawowej nr 2, na którym bawiły się przedszkolaki i uczniowie m.in. z Przedszkola Miejskiego nr 5, Szkoły Podstawowej nr 2, Szkoły Podstawowej nr 5, Młodzieżowego Domu Kultury, Polskiego Stowarzyszenia Ludzi Cierpiących na Padaczkę i Zespołu Szkół Specjalnych.
Życzę Wam uśmiechu, radości, słoneczka, fajnych prezentów na Dzień Dziecka, fajnej zabawy i udanej imprezy dzisiaj. Wszystkiego dobrego. Dziękuję.
Bardzo fajna impreza. Cieszę się, że mogliśmy tu być z przedszkolakami naszymi. Dzieci są pod wielką ekscytacją, kawał zaangażowania różnych ludzi. Fajnie, że jest dużo atrakcji, dzieci mogą się wybawić. No my dorośli oczywiście oczy dookoła głowy, ale jest fajnie. Bardzo dziękujemy i wszystkim, i dzieciom, i dorosłym życzę wszystkiego dobrego.
Występy nam się podobają i nawet sami występujemy.
To jest fajny sposób na świętowanie Dnia Dziecka.
Mi najbardziej tu pasuje zamek i wojsko i występy też są bardzo ładne. No i fajnie tu jest. Chciałbym, żeby w następnym roku też tak było.
Dla dzieci przygotowano szereg atrakcji. Występy artystyczne, konkurs Mam Talent, zjeżdżalnie dmuchaniec, zawody sportowe, fotobudkę, pokazy broni oraz sprzętu wojskowego i strażackiego, kiełbaski z grilla i słodkości.
Bardzo bogaty piknik, a do tego piękna pogoda. Stąd jesteśmy, myślę, że usatysfakcjonowani tym, że też jest to nasza poprzez zabawę nauka i mamy nadzieję, że będzie to kontynuowane, czyli ten pierwszy nasz piknik będzie taką swoją tradycją naszej szkoły.
Organizatorami festynu była Szkoła Podstawowa nr 2 i Urząd Miejski w Ozorkowie.